Siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać chowanego, ale chłopaki nie wiedzą, że w całym domu rozstawiłem kamery. Takie właśnie jak ta i zresztą teraz patrzcie. Ta kamera nas widzi i tak samo kamery w całym domu. Za chwilę wołam tu chłopaków i zaczynam już oficjalnie ten odcinek, ale będzie się działo, ponieważ będą naprawdę w szoku, czemu tak łatwo dzisiaj poszło mi znalezienie ich. Zostawcie łapkę, subskrybujcie, a ja lecę po chłopaków. Siema widzowie, dzisiaj mam dla was bardzo oczekiwany odcinek, ponieważ będziemy grać w chowanego zarówno w domu T-Składu, jak i na naszym gigantycznym ogrodzie. Tak więc będzie się działo, w końcu pogoda dopisuje, więc można to nagrać. Panowie, proponuję, że nikt nie chce szukać, więc dzisiaj mogę to robić właśnie ja.
No dobra,
Zgadzam się, ja się zgadzam.
Spoko, ja też się zgadzam, co?
nice! Ładny chowany będzie dzisiaj, ja coś czuję, nie?
Właśnie, chłopaki mieli przygotować zupełnie nowe, najcięższe kryjówki na dzisiaj, więc zobaczymy, co im się udało stworzyć. Więc... A teraz ja idę szukać.
Ej, what's nice, ej?
Dobra, panowie, narada.
No.
Kto gdzie się chowa?
Dobra, ja to myślę, że właśnie na głównym tutaj przy bilardzie się gdzieś schowam.
Ale to tak na wierzchu od razu?
Czy ty chcesz wygrać, czy przegrać, stary?
Stary, czy ty chcesz od razu przegrać?
Bo ja nie wiem, co ty robisz. Tak, czekaj, zobacz na tego przegranego, bo chcę się pod bilardem schować.
Stary. Pod bilardem się schowam, nie.
I jeszcze tak słychać to tutaj w ogóle.
Najlepsze kryjówki.
Nie, to...
Nie, ale w sensie w pokoju z bilardem chciałem powiedzieć.
Nie, no dobra, Zipek, ty masz jakiś plan, czuję, więc powiedz, co chcesz
Nie, dobra. Nie ma szans.
Nie mam jeszcze.
zrobić. Nie masz?
Nie mam jeszcze.
Zobaczcie, widzę obecnie chłopaków, jeszcze nie zacząłem liczyć, bo oni chyba jeszcze sobie tam synchronizują kamery wszyscy, więc jeszcze nie zaczynam, ale oni nie wiedzą, że cały czas to widzę i będę też widział, w którą stronę się rozejdą. Pokażę wam jeszcze jedną ciekawą funkcję. Zobaczcie, oczywiście nie mam dostępu tylko do jednej kamery, ale do wszystkich, więc tak naprawdę widzę cały dom. Nie wszystko działa idealnie też, aczkolwiek w momencie, gdy kliknę na jakąś, no to będę miał przynajmniej pojęcie, gdzie mogą być. Grzesiu teraz jest, z tego co widzę, w salonie.
Ej, dobra, trzeba wykminić nowe, nowe kryjówki.
Wygrała pierwszy odcinek.
W ogóle to mi się podoba, żeby za to wejść.
Nie ma szans, będziesz odstawał.
Ja... Stary, nie, patrz na to. Tak.
A jeszcze głębiej.
Wszystkie wysuwam.
Wszystkie wysuwasz. To jest mega dobra kryjówka.
Ej, bez kitu.
On nie zauważy.
Chociaż nie wiem.
Co, myślisz, że widać?
Nie widać. Co zawsze?
Średnio.
Stary, ale trochę mało miejsca mi dałeś.
No właśnie strasznie.
Zobacz, co się dzieje, kurde.
A, zapomniałem, że tu jest. No to dupa.
No, słabiutko.
Musielibyśmy ze stołem razem szybko.
Jeszcze bardziej, no to dawaj jeszcze.
To dobra, weź stół, a ja to.
To jest dobre miejsce.
No i panie, tutaj mopa się da. No.
Nie, mi pasuje, ja ją biorę.
Nie, no. Dobra, ej G, chodź zobaczysz w ogóle, bo tego kompletnie nie widać. Zobacz, jak przesunęliśmy stół i tak dalej. Patrz, na kamerze.
Bez kitu.
Zipek teraz wszedł właśnie za szafę, więc chyba tam się schował. Serio, aż tak banalna kryjówka? Ja się tam chowałem za pierwszym razem, na pierwszym nagraniu schowanego. Myślę, że ogólnie do tego mi nie jest nawet potrzebna kamera, żeby go znaleźć. Teraz z tego co widzę, to Jack kładzie jakieś kartony wokół. Zobaczcie. Chyba próbują go zamurować jakby za tymi szafami. To jest jeszcze bardziej oczywiste teraz.
Ej, dobra, to dawaj, idziemy stary na górę. Co? Co ty na to?
Stary, no najlepiej, bo na dole się Zipek schował i to jest najprostsze.
No.
Leć.
Dobra, dawaj.
O!
Ej, stary, ale jeden w lewo, jeden w prawo, żeby się rozdzielić kompletnie.
Tutaj może?
Papier, kamień, nożyce, kto w którą.
Dobra, dobra.
Wybiera pierwszy, kto wygra.
Dobra, 3, 4, 3, 4.
3, 4, 3, 4.
Jest, dobra.
Wybieraj.
Nie wiem sam, czekaj.
Tam jest dużo kołder i można się pod nimi schować w tym wielkim tym.
Dobra, idę tam.
Dobra.
Idę tam.
Tak, ja nie chciałem iść do winiarni, bo tam jest strasznie. <laughs> Ale
Czyli tak naprawdę ty wybrałeś.
łazienka jest dobra.
Ej, nie mam pojęcia, gdzie teraz idą chłopaki, bo widzę, że wyszli z kuchni. Muszę sobie tutaj wczytać kamery. Ej, tak, jednak wchodzą na górę. Zobaczcie sami. Patrzcie. Teraz tutaj wchodzą, więc za chwilę zobaczymy, w którą stronę pójdą, dlatego że na górze jest tylko, poza tym tylko jedna kamera, która jest w pokoju konstrukcyjnym. Grają w papier, kamień, nożyce, kto gdzie pójdzie. Grzesiu idzie w stronę pokoju konstrukcyjnego. Łukasz w zupełnie inną stronę, tam gdzie niestety nie mam kamery, więc musimy ją dać w takim razie na pokój konstrukcyjny, a Jacka szukać tylko wiedząc, w której części domu się schował.
O, cóż za piękne miejsce. Nigdy się tu nie da schować. Ale na balkonie u Zipka z kolei. Zostawcie łapkę w górę i suba. Kurde. Są szuflady. Mógłbym je wyciągnąć z 3. Ale nadal jestem za duży. I czkawki dostałem. Więc opcja, albo straszymy, albo się chowamy. Dobra, chowamy się za zasłoną, ale żeby było śmieszniej, zostawimy tu kamerę.
Dobra, gdzie ja tu się mogę schować, widzowie? Zobaczcie, co tu się działo w ogóle. Była arena i walki, nie wiem, czy ten odcinek już był, czy nie. Jeśli nie był, to macie na co czekać. A jeśli już wszedł, to koniecznie go sprawdźcie, bo ten odcinek był kozacki. Pod kołdrami może? Ej, tu. Wchodzę i przykrywam się kołdrą. To może być jedna z opcji. A druga... Za drzwiami może? Nie, no za drzwiami bez sensu. W pralni? Tutaj jest dużo rzeczy, w które mógłbym wejść normalnie. Ale boję się, że to może być... No bo w pralnia to wiadomo, bałagan. Boję się, że mogą być to jakieś brudne, śmierdzące kołdry z jakiegoś odcinka, nie wiem. Dobra, ryzyk fizyk. Biorę tą kołdrę i kładę się w te brudne rzeczy, brudne ciuchy. <laughs> Trudno. O, to też trochę zalatuje. Widzowie, wchodzę tutaj. Trochę jest ciemno. Zakryję się i na bank mnie nie zobaczy. Dobra, chowamy się, chowamy. Pyk. Jesteśmy schowani.
I tak. Czy mi widać stopy? I to jakoś tak by musiało być. O tak. O kurde.
Dobrze, czyli wiemy, że Zipek jest obok kuchni, Jack jest gdzieś pewnie w pokoju Zipka, a Grzesiu w pokoju konstrukcyjnym, więc teraz tak naprawdę 98, 99, 100. Szukam! Szukam, panowie! Pytanie, gdzie się wszyscy schowali, dlatego że to jest póki co najcięższa edycja chowanego, bo już każdy zna dobrze chatę i zna kryjówki. Dobra, zobaczmy sobie.
Ej, tu ktoś jest.
Gdzie? Miłosz, to ty!
A, no tak, sorry.
Może ktoś w banku się schował? Kurde, ale nie wiem, czy tutaj jest dużo dobrych kryjówek. Gdybym ja się chował teraz, to myślę, że schowałbym się dokładnie za tymi szafami. Dlatego, że to jest taka... Ej, nie, patrzcie! Patrzcie, jakie to jest perfidne. Tutaj kartony ktoś wsadził. Nie wiem, co ktoś sobie myślał, czemu wsadzać tu kartony, ale to już jest oczywiste, że...
Nie ma mnie!
No faktycznie go nie ma.
Ej, faktycznie nikogo tu nie ma, no.
To co, idziemy dalej?
Co jest?
Dobra, no, Zipek, wyjdź i sam zobacz.
Nie wiedziałem, że te kartony to jest najgorszy pomysł, jaki może być.
No, to prawda.
Stary, nie tylko kartony, to tak wyglądało po prostu.
Ja. Pokaż.
Patrz, stary, uwaga.
No nie, no, ja nie wiedziałem, że to tak widać.
Patrz, zobacz.
Można było tak zrobić.
Jak mam cię nie znaleźć, nie? Tutaj. Dobra, więc teraz chłopaki, pytanie brzmi, czy ktoś poszedł na dwór, bo ja bym się schował na dworze, gdybym ja się chował.
Ja. Co to ma być w ogóle, widzowie?
Zipek, schował się ktoś na dworze?
Ja przegrałem. Co, nie powiem ci, co ja ci będę mówił.
Kurde.
Ja myślę, że na pewno, skoro pierwsza edycja z dworem, to na pewno ktoś musiał się na dworze schować.
Kurde, no dobra. Dobra, Zipek już za nami nie idzie? Okej. W takim razie teraz wracamy do domu od razu. Idziemy znaleźć Grzesia. Chcę, żeby to nie było zbyt oczywiste, że oszukiwałem w tym chowanym, ale także chciałbym, żeby chłopaki byli pod wrażeniem, że aż tak szybko udało mi się ich znaleźć.
Jak zwykle przegrywam jako pierwszy, super. Nie wiem, ja nie umiem po prostu, widzowie, grać w tego chowanego, nie? Jestem najgorszy w tym.
Kurde, gdzie oni się poukrywali? Nikogo nie ma na dworze!
No ja, a co, już sprawdziłeś cały dwór? Niemożliwe to jest. Widziałem, jak szedł tam ten, Grzesiu.
Wkręcasz mnie, Zipek. Teraz to już wiem, że na pewno nikogo tam nie ma i specjalnie to zrobiłem, że Zipek to powiedział, bo teraz już wiem, że trzeba ich szukać w domu. Dobra, tutaj, okej. Tutaj jest sporo kryjówek. Mam wrażenie, że może ktoś być w tym pokoju. Dobra, czy tutaj ktoś jest? Halo? Ej, o nie! Tutaj zostało wszystko wniesione teraz i można się tu dobrze ukryć. Halo, halo?
Ej, Ernest?
Czy Zipek nas nie zamknął? Nie! Znowu!
Nie znajdziesz, mówię ci, że Grzesiu jest na dworze.
A tutaj? Nie. Tutaj też nie ma.
Za łóżkiem nie ma?
Nie. Ej, co jest, widzowie?
5 minutes later.
Ej, widzowie, zobaczcie na to! Grzesiu! Grzesiu, nie zgasiłeś lampy! Dobra kryjówka, ale kurde, no ale lampy nie zgasiłeś, no wiedziałem, tak!
Co? Prześwitywało? No nie!
Skąd wiedziałeś, że to Grzesiu?
Moja najlepsza kryjówka. Ej, bez kitu, to mógł być Jack!
Nie, wiedziałem, że tutaj Grzesiu będzie, no.
No w sumie tylko ty, Grzesiu, mogłeś się tak schować.
Co? Właśnie nie, bo Jack mi powiedział o tej kryjówce, że tak się schował.
Dobra, pytanie brzmi, gdzie może być ostatnia osoba, bo ostatnia jest najcięższa do szukania. Zobaczmy, gdzie jest Jack. Jack! Jack! Czy on gdzieś tutaj może być? Nie. Myślę, że on jest w pokoju Zipka.
Ej, Ernest.
Co?
Co jest?
A, czekaj, co?
Co jest?
Ja kamerę zobaczyłem na początku!
A, ja zobaczyłem Jacka od razu! Co to za kryjówka?
Może jest na zewnątrz, sprawdźcie, bo jest otwarte. Idźcie sprawdzić, serio.
Nie, no nie. Panowie, bardzo szybko was znalazłem w 4 minuty z kawałkiem.
Co? Kurde, gdyby nie kamera, to bym się nie zdradził.
Już znam tą chatę tak dobrze, że to po prostu było easy.
Muszę zamknąć.
Tak, wszystko sprawdzili w 4 minuty.
Ale pomogło mi też jeszcze jedno, chłopaki, i pokażę wam co.
Słyszałem.
Panowie, znajomość domu mi bardzo pomogła, ale jeszcze bardziej pomogły mi kamery w całym domu.
Co?
Kamery założyłeś?
Ty podglądałeś nas.
Łącznie 6.
Coś czuję, że Ernest czy podglądał, czy nie by nas znalazł w ten sam sposób i tak samo szybko.
Ej, ale to jest OP.
Coś czuję.
Ale on to jest OP, bo on wiedział dokładnie, gdzie ty byłeś.
Znaczy, to jest cheatowy.
Że wiesz.
W sensie, ale tam nie było kamery, była tylko ta, więc wiedziałem, że
A gdzie masz te kamery?
Nie, ale...
jedna jest tu, jedna na salon, jedna na kuchnię, jedna na okno.
To ile jest kamer?
6.
Ile?
No mamy 6 kamer w chacie i najlepsze jest to, że one są już tu od kilku dni, więc widziałem was w nocy, panowie.
Co ty gadasz? Jaki cheater. A ja raz szedłem i widziałem...
<laughs> Ale kto teraz chce szukać? Dlatego, że jedna runda to jest za mało dla widzów, więc teraz jak już wiemy, że są kamery, to musimy ich unikać.
A!
Dawajcie kamień, papier, nożyce.
O, zarąbiste!
Ja się dobrze...
3, 4.
3, 4. No to szukaj.
Zobaczcie, teraz na przykład możemy się widzieć w salonie.
Co jest?
Co? Dobra, okej.
Siema.
Siema.
Druga jest na górze, to widzieliście, w konstrukcyjnym magazyn to jest... Ej, kto jest w magazynie?
Ej, co jest? Jasiek.
A, <laughs> kuchnia, no i na dworze jest jedna.
O!
A gdzie jest kuchnia?
O, tylko jedna jest na dworze. Uuu, panowie, słyszeliście, jest tylko jedna na dworze.
Co ty gadasz?
Tylko jedna.
Ty nie widziałeś od razu, jak się tu schowałem, chamie!
<laughs>
Jak idealnie!
Strasznie mocno.
Zipek, ale do tej jednej kryjówki nie potrzebowałem kamer i tak, nie?
Grzesiu, strasznie mocno.
To przekazuję ci tablet i możesz iść szukać, dziękuję za
Dziękuję.
Mocno.
GoProska.
Dobra, idziemy. Szukam! W sensie liczę. Widać chłopaków, jak są teraz w salonie. Sobie idą do kuchni, więc przechodzimy do kuchni. O, patrzcie, jak podążę za nimi, nawet nie muszę nic ruszać.
Dobra, Zipek zaczął liczyć, już nam krzyknął. Mam nadzieję, że nie będzie patrzył, nie będzie patrzył przez kamerę.
To co, jaki plan?
No zobaczysz, to wygląda tak bezczelnie, że on na pewno gdzieś nas widział.
Na bank.
Kurde. Zipek!
Co, Grzesiu? Co tańczysz? Co ty sobie myślisz, że się kryjesz przede mną? I tak znajdę twoją kryjówkę.
Łukasz, to nie jest kamera!
Jak nie jest kamera? Zobacz na to, na pewno jest. Mówię wam, chłopaki, że to jest druga gra, do której ma Zipek dostęp, te kamery.
Tak, do tego.
Ja zeskizuję się, wyprowadzę stąd przez te kamery.
Patrz, Ernest znalazł chyba kamerę. Obczaj. Patrz! Znalazłeś tu kamerę. W sensie, no ty wiedziałeś, że tu jest ta kamera.
No, wąchaj.
Zipek! Pu, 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 pu. Stary, schowaj się, wiesz gdzie? W krzakach. Ja idę do magazynku.
Ty widziałeś to w ogóle?
No.
Walić się za to jelo. Nie widzi nas, ty zawalaj. To leć do domu, dobra, to tak.
W magazynku. Co?
Tylko nie daj się zauważyć, więc przebiegnij do.
Co? Ty też się tu chowasz? O nie.
A gdzie jest Ernest? Jest Ernest! Jest Ernest w magazynie! Grzesiek też idzie do niego. Łukasz został na dworze. Grzesiek i Ernest są w magazynie.
Dobra, to ja muszę chyba serio iść na dwór. Wiem, gdzie się schowam. Tu jest łazienka. I obczajcie to. O kurde, bym się wywalił. Nikt nigdy nie sprawdza prysznica. Nigdy. I nice. Jesteśmy schowani.
Teraz tylko czekać, aż Zipek przyjdzie.
Grzesiu z magazynu zniknął, a nie przyszedł koło kuchni. Więc nie mam zielonego pojęcia, gdzie on może być.
Schowamy się tak głęboko, żeby nikt nie chciał wchodzić nawet tak daleko i wysoko i daleko, więc tu jest fajnie, ale widać, tu jest fajnie, ale widać was zaskoczę, a może się zakopać w sumie. Przydałoby się na młode lata zakopać raz w życiu, albo wiecie jak to jest. Dobra, chowam się tu, bo to fajne. Co? To jest nasza działka cały czas? Zobaczcie. To wszystko to jest nasz teren, a ja muszę się wysikać. Dobra, czas wygrać tą grę, nie ma co mówić. Dokładnie tu jest najlepiej na świecie. Znaczy, są lepsze miejsca niż to ogólnie, ale jest fajnie.
Co, już od jakiejś minuty ich w ogóle nie widzę na kamerach, więc wydaje mi się, że się schowali. Chyba mogę zacząć szukać, tak mi się wydaje. Dobra, daję im jeszcze tak z pół minuty i zaczynam szukać.
2,000 years later.
No dobra, wydaje mi się, że mieli wystarczającą ilość czasu. Zaczynamy, szukamy ich. I dokładnie wiem, gdzie jest Ernest. Nie wiem, gdzie jest Grzesiu, ale mniej więcej podejrzewam, że jest też w okolicach magazynu, może sauny czy coś takiego, bo widziałem go w magazynie, że gadał sobie z Ernestem, ale w kuchni już nie widziałem, żeby wychodził. Oj, nie, powiem wam tak, te kamery są strasznie OP. Generalnie nie wiem, czy jest jakaś szansa, żeby się dobrze ukryć. Zaczniemy. Chodź już, zobacz, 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 zobacz.
Co? Naprawdę?
Nie! Ej, dobra, Zipek, to miałeś jakąś dodatkową kamerę. No, kiedy ktoś normalny wchodzi do kibla, jak jest zapalone światło i sprawdza, czy ktoś jest na końcu? No, umówmy się.
Dobra, Grzesiu, zobacz. Wcale nie było aż tak trudno cię znaleźć, tak samo jak Ernesta, szczególnie z tymi kamerami.
Bo? Tu też masz kamery?
Cześć, Ernest.
Kurde, widziałeś mnie?
<laughs> No oczywiście, że tak.
Serio? A gdzie ta kamera tu jest?
No tu.
A, <laughs> Ernest centralnie tu się...
A normalnie przy schował.
Ernest! Ernest! Tu Ernest się schował! Tu jest...
Ale co, powiem szczerze, pomyślałem, że nie patrzę akurat na niego, nie?
Stary, ja gadałem, że kamera za mną nie podąża, więc pewnie nie patrzysz przez nią, więc mnie nie zauważysz.
A przez cały czas patrzyłem i patrzyłem, co gadasz, nie?
Nie!
Łukasz! Zaraz cię znajdę!
O, grzybami pachnie. Uuu, I'm in krzaki. A! Coś mi w dupę weszło.
Nie no, przyszedł jak on jest na ogrodzie, to jest 6000 metrów do zobaczenia.
Zipek przed sekundą, ja go już znajdę, już wiem gdzie jest.
Nie no, ale wiesz, no wiem, że jest na ogrodzie, no.
Teraz, no 6000. No to jest bardzo łatwe, jak już wiesz, że jest na ogrodzie, to...
Łukasz, i tak cię znajdę!
Pamiętaj, że on dużo czasu miał, żeby sobie dziś pójść ogólnie.
Jack, chowaj się!
Idzie, idzie Zipek! Patrz, jak się dobrze schował!
Ej, oni żartują, a ja tu naprawdę jestem, zaraz im coś zrobię. Tam jest G na żółto. To żółty element to jest Mr. G.
Co wy próbujecie mnie oszukać? Najlepsze jest to, że wy nawet nie wiecie, gdzie on jest. Dobra, Łukasz, wychodź z tej trumny. Ja wiem, że cię ciągnie wiecznie do tej trumny. Ja wiem, że ty uwielbiasz tą trumnę. Nie ma go. Nie wierzę. Przeszliśmy obok niego? Jakbym był Łukaszem i byłbym taki duży jak on, to bym się schował gdzieś w dole? Nie, nie w dole. Ale gdzieś tutaj, stary.
Znalazłem Jacka.
Lewo, prawo. Jest, biegnie, zobaczcie, tam jest.
Byliśmy.
Tak, wiem właśnie. Dobre, co? Stary, tak, fajnie, tutaj jestem.
O kurde, nadal cię nie widzę.
Ej, nie widać w ogóle, co nie?
No, tak.
Stary, uznałem, że mamy tak wielki ogród, że wszędzie, gdzie możesz tu sobie przyjść. Dawaj, szybko do wstawaj.
Bez kitu, bez kitu. O kurde, klapka zgubiłem.
Idź, idź, powiedz, że tu... Dobra, chodź. G, masz żółtą kurtkę, gorzej się nie dało ogólnie.
Nie mogę wyjść.
Żółtą kurtkę widać wszędzie, to chodź tu bliżej. Stary, z żółtą kurtką na polowanie idziesz. Jezu, widział cię. Biegnie tam, tam jest.
Zmyłka!
Ej, wiesz co myślę teraz, stary, ogólnie? Że zobacz, że Grzesiek miał taką jaskrawą żółtą kurtkę i myśmy go nie widzieli, a Łukasz ma czarną bluzę. Tym bardziej go nie zobaczymy.
Ale zastanów się, czy Grzesiu jest na tyle mądry, żeby robić to jako zmyłkę?
O kurwa.
No.
Weź, bo...
<laughs>
No niestety, no. Chciałem pogadać ze z Grzesiem, zawołać.
Coś tutaj zrobiliśmy. O kurde.
Właśnie tu jest strasznie kująco wszędzie, jeszcze w jajco sobie.
No właśnie też wtedy. Chodź.
Stary, kiedyś odkryliśmy to z Ernestem, powiedziałem, jeżeli się chować poważnie, to tylko tam gdzieś, bo ja nawet nie wiedziałem, że to nasz teren jest.
No, ja w ogóle myślałem, że ty jesteś na drzewie, bo ty wołasz mnie, a ja nigdzie nie widzę, nigdzie.
To by było mocne tutaj się schować na drzewie.
Więc dziękuję wam za oglądanie, napiszcie nam kolejne pomysły na chowanego. W tym było naprawdę epicko, kamery są chyba zbyt pomocne, dlatego że każdego da się znaleźć, bo jest ich dużo.
I zostawcie łapki w górę koniecznie na tym kanale.
Dokładnie, łapki, subskrypcje, wszystko możecie klikać pod tym filmem i to było na tyle. Na razie. Trz.